Cześć, robisz coś. Ja właśnie robię taką stolną powierzchnię roboczą z starych desek paletowych, które mam tutaj od lat i pomyślałem, że w końcu się za to wezmę, co by nie było. Myślałem, co z nimi zrobić i wpadłem na pomysł, że mógłbym skleić z nich taką sparowkę, gdzie deski właściwie postawię na wysokość, blisko siebie i zepnę je, dzięki czemu powstanie naprawdę masywny blat roboczy, taki blok. A zastanawiałem się, jak to zrobić, ponieważ każda paleta była oczywiście inna, każda deska miała inną długość, inną grubość, inną szerokość, inną jakość, a raczej niską jakość, a nawet była z różnych gatunków drewna, więc najpierw musiałem dużo przemyśleć i ostatecznie wyszło mi, nawet nie wiem ile tych desek właściwie, ale że mógłbym z tego uzyskać szerokość 750 mm. Potem rozwiązywałem kwestię grubości, każda deska miała inną grubość, najgrubsze miały prawie 22 mm, a najcieńsze myślę 18 mm. Żal mi było wszystkiego wyrównywać do tej samej grubości i w ogóle nie chciałem tego wyrównywać na struganiu, żeby mieć równą powierzchnię, ponieważ straciłbym dużo materiału, a to byłoby niepotrzebne. Wystarczy, że zostanie to wygładzone, aby miało równą grubość na całej długości i szerokości, ale jeśli będzie lekko wygięte, to nie szkodzi, ponieważ podczas klejenia po prostu się do siebie zbliży. Więc niektóre deski przeszlifowałem na około 21 mm, niektóre na 20 mm, a najcieńsze mają, myślę, około 17 mm. Potem jakoś je rozłożę na płasko. Druga sprawa, szerokość. Myślałem sobie, chciałbym, aby ten blat roboczy miał w rezultacie przynajmniej 50 mm grubości, więc w końcu udało mi się wyciąć 60 z tych różnych szerokości desek. Mam więc centymetr zapasu na to końcowe wyrównywanie, ponieważ potem sklejeniem jeszcze to wyrównam. A jeśli chodzi o długości, to były one dość ustalone, ponieważ najkrótsze deski miały 800 mm, więc wszystkie przyciąłem na 800. To było całkiem przydatne, ponieważ zazwyczaj końce tych innych desek były i tak jakoś rozszczepione, albo były tam otwory po gwoździach i tak dalej, więc to jest wynik. Wystarczyła mi do tego strugarka. Nie szlifowałem tego. Potem przyciąłem to do płaszczyzny na pile stołowej z wózkiem formatowym, więc zrobiłem to na szerokość 60 mm, a na końcu pozostało to przycięcie. Najpierw zawsze odcinałem to, co nie zostało ładnie wypolerowane, a potem przycinałem to do 800 mm. Myślę, że gdy to zostanie ściągnięte, będę miał około 800 mm, a na końcu mógłbym wyciąć blat o wymiarach 750 x 750 mm. To klejenie będzie wyzwaniem dla moich wieloletnich pomocników z Unimaxu.
które są tutaj zupełnie świetne, ponieważ dzięki temu solidnemu profilowi E stworzą idealnie płaską powierzchnię ładunkową, do której można ewentualnie jeszcze przyciągnąć z góry. Ponadto są w super cenie moim zdaniem, ponieważ ta 15-stopowa kosztuje, myślę, 1500 korun. Spróbuj znaleźć tak długą i jednocześnie tak solidną zaciskę od jakiejś znanej marki za te pieniądze. Tak więc stosunek ceny do jakości u tych knechtów jest niesamowity. A w końcu dla patriotów byłem bezpośrednio przy produkcji tych knechtów w Unimaxie, gdzie ręcznie wytwarzany jest ten profil, te otwory. To czeski produkt w super cenie, a przede wszystkim o super wartości użytkowej. Myślę, że to naprawdę sprytna rzecz. Nie używam jej zbyt często, co może być szkoda. Teraz znów przyjdzie czas na nie i całkiem się na to cieszę. Mam ich w sumie 3, co na tę szerokość wystarczy. A będzie chyba duże zużycie kleju, ponieważ to w końcu dość duża powierzchnia, więc wyciągnę swój galon z Titebondem i zabieramy się do pracy. Jest 46 tych desek, co oznacza 45 klejonych powierzchni o łącznej powierzchni 2,16 m3. A próbowałem to tą silikonową szpachelką też od Rocklera, na którą inaczej nie mogę narzekać, ale nie było to wystarczająco szybkie. Podczas pracy z tym wałkiem, kiedy złapałem gryf, raz to rozciągnąłem tam, a za drugim razem z powrotem i to wszystko. Ale i tak musicie się pospieszyć, ponieważ różnica między tym pierwszym nałożonym elementem a tym ostatnim może wynosić około 10-15 minut, a to jest na granicy otwartego czasu kleju. Ostatnio, jeśli dobrze oszacowałem, że potrzebne było około 250 ml kleju, to myślę, że nie pomyliłem się zbytnio. Tak. Więc to się nawet nie ruszy. Nie trzeba tego jakoś szczególnie dokręcać. Zabezpieczenie, żeby po prostu się nie wypchnęło. Tak, a znowu się cofnijmy, co oznacza, że musimy ponownie przeanalizować nasze wcześniejsze kroki i decyzje, aby zrozumieć, co poszło nie tak. Drugi dzień rano, tak więc mamy to naprawdę gotowe. Poluzujemy klocki, widzicie, kto smaruje, ten jedzie. Parada. Kładzenie tego tam po jednym klocku było zabawą, ale teraz w końcu widać, że to coś waży. Poza tym te klocki, które sprawdzałem, ważą 13,1 kg. To nie jest całkiem łatwa sprawa, ale to po prostu cena za tę solidność. Muszę jeszcze dodać, że produkowane są w dwóch dodatkowych wymiarach, a mianowicie 2 metry i 3 metry. Te 15-stówki to naprawdę te grube klocki, ale potrafią ścisnąć tylko 1250 mm. To znaczy zakładam, że dwumetrówka zmieści 1750 mm, a trzymetrówka potrafi zmieścić 2750 mm. Tak tylko, żebyście wiedzieli, w co się pakujecie.
Jeśli chodzi o ten papier, wkładam go tam z tego powodu, że wyciekający klej, czy to podczas aplikacji, czy później podczas prasowania, zanieczyściłby same klocki, co oczywiście można by rozwiązać, przyklejając profile na przykład jakąś taśmą klejącą, ale w ten sposób chroniony jest również stół pod tym papierem. Teraz oczywiście pojawia się problem, jak to usunąć, więc przynajmniej w ten sposób można to wstępnie zdjąć. Fajnie, że wciąż masz materiał ekologiczny, który możesz łatwo nie tylko poddać recyklingowi, ale także zutylizować. Kiedy włożysz tam jakąś folię plastikową, to oczywiście staje się to problemem. Jedyną rzeczą, którą muszę krytycznie przyznać, a z tym się trochę liczyłem, jest to, że w ogóle nie starałem się o tę prostopadłość. Zrobiłem to tylko na oko i widać, że pomyliłem się tutaj o centymetr, ale mam tam wciąż 5 cm rezerwy, więc ten kwadrat 750, 750 myślę, że zrobię całkowicie bez problemu. Także z tego jestem zadowolony. A w kolejnym wideo możecie się spodziewać porównania tak dużych powierzchni. Cóż, naprawdę nie zmieszczę tego w prostownicy. Na szczęście obecnie jestem do tego odpowiednio wyposażony. Aby nie zapomnieć, linki do wszystkich produktów, które użyłem przy produkcji tego blatu roboczego, znajdziecie w opisie pod wideo. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się dobrze i róbcie coś.